Miss Polonia Palenque.
i Miss Palenque. Palenque, Colombia.
Kolumbia.
Crazy Travel! Crazy Travel!
Co tu się
Co tu się dzieje? To po prostu są jaja, nie? Czegoś takiego nie widziałem nigdy.
Santa Marty do Cartagena Berlina Tour 80 zł za osobę, 250 km, 5 godzin.
Santa Marta. Wykupiła się bilety Berlina. I słuchajcie, żebyście nie wierzyli naganiaczom, bo wsiedliśmy w pobliskiego takiego autobusu. Tam musieliśmy przejść przez rondo. Oczywiście, jak to w wielu krajach, nie idźcie tam, bo jest zamknięty terminal. Od nas bierzcie bilety, za 10 minut będzie bus, ale ja już o tym czytałam, że to jest kłamstwo, więc pamiętajcie, tu jest ten malutki, taki widzicie, dworzec, nawet nie wiem jak to nazwać, pomieszczenie. I zaraz zobaczymy, ile będziemy za bilety płacić. Trzeba mieć paszporty, żeby kupić bilety.
80.
Po 80 za osobę, tak?
Na trasie jest jeden przystanek, gdzie jest toaleta i można coś kupić do jedzenia.
Złoty za kawałek pizzy. Po drodze można sobie zjeść do ręczki.
W Kartagenie byliśmy tylko 3 noce, właściwie mieliśmy 2 dni na zwiedzanie, więc głównie zobaczyliśmy Stare Miasto. Następny dzień popłynęliśmy łódką na Wyspy Różańcowe. Plaża, sama plaża w Kartagenie nie zachwyca, ale w okolicach naprawdę jest co robić, więc mogłabym być tam jeszcze przynajmniej 2 dni.
Viva Colombia!
Viva Colombia!
Viva Polonia! <laughs> Polonia! Polonia! Lewandowski!
Polonia!
Polonia! Wchodzimy na główny plac Starego Miasta, które zostało wpisane na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. I na tym placu przeważnie stoi taka grupa kobiet w tradycyjnych strojach,
zwane Palangeri. Możecie sobie tam zrobić zdjęcie z nimi, czy filmik. Uzgodnijcie przed tym cenę, bo my tego nie zrobiliśmy, no troszeczkę przepłaciliśmy, ale trudno. Ja uważam, że tam później, jak poszliśmy na inne uliczki, były o wiele sympatyczniejsze kobiety. Szczególnie trafiła nam się później taka przy murach obronnych starsza pani, która w ogóle nie chciała od nas pieniędzy za to zdjęcie. Więc tutaj musicie troszeczkę uważać i uzgodnić po prostu kwotę, jaką chcecie dać za te zdjęcia.
En los años 1600, cuando el tirano mandó las calles de Cartagena, aquella historia vivió. Cuando aquí llegaban esos negreros africanos en cadenas, besaban mi tierra.
Proszę bardzo, Jan Paweł II w Kartagenie. Jest, jest ci on. Tak, nasz papież.
Gracias por hacerte ir, tu amor te pagué el favor. Ahora que no estás, por razones obvias, te duelo.
Mira.
Wiesz co, to by trzeba było trzy kupić, żeby było takie, ta sereczka.
Tak. No.
O, ten jest fajny, też tam był.
Tak, dwa, ale są tylko dwa.
Tak, dwa i jeszcze trzeci. I wtedy by było okej. Dobra, to ja będę wiedziała, to tutaj przyjdę. Fajne. I bransoletka, nie?
Un golpe mortal.
<laughs> Lato, lato. Nie Lewandowski, tylko lato. Jeszcze nasze roczniki, które pamiętają naszego lato.
Ile dasz, tyle będzie, bo jak wolontariusz.
<laughs>
Dollar.
Kolumbia.
Kolumbia.
Nie, to widać.
150 mil pesos 150 mil pesos colombianos.
$1. Nie, na cholerę nam to. To nie palimy. No Pablo pali.
Yeah.
Oh, not original. Not original.
Yes, yeah, original, original, Colombia.
Kartagena została założona w 1532 roku. Jest uważana za taki kolumbijski klejnot ze względu na historyczną architekturę i nie tylko, na taki charakter bardzo fajny, romantyczny nawet bym powiedziała, szczególnie tutaj na Starym Mieście. Jak nam powiedział Paulo, nasz przewodnik Medellin, Kartagena to miasto, które szczególnie w ostatnich latach jest odwiedzane przez Polaków, na pewno ze względu na to, że coraz częściej nasze biura organizują tu wycieczki. Oprócz tego ludzie z Polski, tak według jego opinii, lubią ten chill out, odpoczynek, dlatego chętnie właśnie wybierają to miasto, żeby odpocząć w Kolumbii.
From Poland.
Good business?
<laughs> Tani sklep, tani sklep.
Tani?
Tani means cheap, cheap shop.
Tani.
No, 5,000. 5000 sobie woła, żeby ja mu zdjęcie owoców zrobiłam. Chyba zwariował. Na pewno mu dam.
Chciał 5000 za to zdjęcie moje, tak? <laughs> Tak?
No nie, chyba tak. Chcesz te kokonaty?
No, zaraz kokonaty weźmiemy. To taka ładna, ładna Kolumbijka. Bardzo ładna, bardzo ładna.
Przy murze obronnym, tak, gdzie są tak zwane żółte sukiennice, jest tak właśnie starsza pani, która nawet nie chciała pieniędzy za zdjęcie.
Colonia.
Wideo!
Colonia. Hola.
Czekaj, czekaj. Czekaj, moment.
Colonia.
Miss Polonia.
Polonia y Miss Palenque.
Palenque.
Palenque, Colombia.
Kolumbia.
Dzisiejszego dnia my z Mery mieszkamy w tym apartamencie 31 piętro nad basenem.
Ale tylko my z Mary.
Jeszcze nie, to dopiero jak my się wyprowadzimy, to tam będziecie mieszkać.
Jak posprzątamy po was.
Przyjemnie tu od wody, nie?
Awa.
Rolety wam zasłoniłem tam na górze, nie? Widzisz?
Tak? A, no to bardzo dokładnie, dobrze. Klimatyzację włączyłeś?
Tak.
Ale tak naprawdę tam mieszkamy. To nie są żarty, nie?
Pomieszkujemy. Pomieszkujemy.
Pomieszkujemy. Jeszcze dwie noce.
I nasz apartamentowiec wieczorem. Po środku jest loża taka charakterystyczna, okrągła. Przepiękny basen. Bardzo polecam. Widok na całą Kartagenę, jak widzicie. I ja znalazłam to w Airbnb za 370 zł na 4 osoby, dwie sypialnie, dwie osobne łazienki, więc cena naprawdę uważam, że rewelacyjna, bardzo polecam. Później jeszcze pod koniec vloga pokażę, jak wygląda to w dzień. Jeszcze może dodam, że dosłownie 10 minut, maksymalnie 15 od Starego Miasta i no oczywiście te 370 zł to za dobę, ale tak to jest, no uważam, że to jest bardzo tanio.
Zanim zwiedziliśmy Stare Miasto, to chcieliśmy jeszcze załatwić wycieczkę na Wyspy Różańcowe. Biura brały za to około 600 zł za osobę, więc szukaliśmy kogoś, kto zrobiłby nam taniej. Zależało nam też, żebyśmy mogli popłynąć sami. No i udało się. Tu trwają pertraktacje. Akurat nie wzięliśmy od tego faceta tej wycieczki. Przy przystani była przycumowana łódka, przy samym wejściu do Starego Miasta, jakbyście szukali, przy tej głównej bramie. No i cena była taka 1150 zł za całą łódkę, tylko do naszej dyspozycji na 6 osób, na kilka godzin, więc też super cena. Mam telefon, zaraz podam, jakby ktoś chciał skorzystać. To jest właściwie 1/3 tego, co brały biura turystyczne. W cenie była również woda i lód. Jakbyście chcieli większą grupą jechać, no to łódka mieściła 10 osób, wyszłoby to jeszcze taniej. I 8 rano jesteśmy już na łódce. Powrót miał być około godziny 16-17. Tutaj zaraz podjedziemy, bo trzeba będzie pokazać również swoje paszporty, więc pamiętajcie, że trzeba paszporty z sobą wziąć.
Chiquitoro, chiquitoro, Yo me lo llevo, yo me lo traje pa' Colombia pa' que sienta el voltaje. Le llevo mari mari pa' que se relaje. Los polacos se pusieron salvajes. Baja, sube, toma, dale.
Dziś bym jeszcze poszedł, duszę sprzedał diabłu, żeby zostać twoim nosem. Od zawsze chorowałem na kolumbijski katar, przyjechałem do Kolumbii, żeby leczyć się u Maćka. Duszę się powietrzem, łapie mnie padaczka i czuję bicia serca.
Są takie tłumy, jak byśmy nie wykupili te osobno, to byśmy na takich łódkach, jak tutaj obok są.
No.
A tak jesteśmy sami, 6 osób.
Winko czy piwko? Czy...
Wszędzie są banditos, palą koks, kosmitos, nie chcą cię znać, amigo, ja kocham cię, Pablito.
Colombia no es Pablo, eso es propaganda. No mire la tele, que esa es pura parda. Se llegó la hora de saber cómo es que eso es pura Vieja, así no es.
Popek leci, jest fajnie!
Colombia. Colombia. Colombia.
Pada promień od stóp po szyję, odpala ląd.
Hej, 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 i warty był trud. Tak, niełatwo być mną.
Uratuję madam od rutyny, jak z filmu Bond.
Hej, hej.
I nic więcej, gubiłem się tobą. Nie patrzyłaś w logo, byłaś moją drogą. To za nami ogon, zajęta ponoć, póki nie ma nikogo. Podbijam, wydaję cię solo, moja jedyna. Pięknie cię wspominam, ty to przyczyna, motywacja i finał. Na wieki laminat, podniosłaś karimat, wyniosłaś nas na wyżynę.
By nie przyjechać, Kolumbijki byś powiedział,
Zupełnie inne Karaiby.
Tak powinno być.
ale woda szara.
Paradise.
Ale jak muzyka się dopasowała.
Tak.
Every time she closed her eyes.
Tak.
Ale ciepła. Jacek!
No jaka ciepła woda.
No!
My friend, Shakira Island.
Shakira Island?
Yeah, his name Pelicano.
Yes?
Gdzie?
Tu Shakira.
Pelicano.
Shakira Island.
No.
Nie! Bez przesady.
Ale mi kolega pisał, jak spotkasz Shakirę, to ją pozdrów.
To jest domek Shakiry podobno.
Możliwe, możliwe, bo
Możemy pozdrowić Shakirę.
I miejscóweczka tutaj, rezydencja na Karaibach.
A mi pisał Kamil. Spotkasz Shakirę.
Wow. Ale fala idzie. Niech tam fala.
Ty to ma lepiej od Pablo Escobara, nie?
A tutaj Shakira, tu jak się nazywa jej facet? Były? Gerard. Gerard! Gerard, zepsułeś mi film!
Tam Shakira, a tutaj Gerard.
Jak O, ale ty zobacz, jaki zestaw ma. Nasz ulubiony trzyletni Medellin.
Chcesz coś? Tani sklep nawet pod Kurde, nie ile mam pieniędzy. Nie, no dobra.
Nurkując w tym miejscu możecie zobaczyć jeden z wraków samolotu Pablo Escobara. Z tyłu jest również jego rezydencja.
Please stand up, 'cause I'm Slim Shady, yes, I'm the real Shady. All you other Slim Shadys are just imitating. So won't the real Slim Shady please stand up, please stand up, please stand up. Guess there's a Slim Shady in all of us.
Viva Polonia!
¡Viva Polonia!
<laughs>
¡Viva Polska! ¡México!
Polonia!
¡Mexico viva!
Mexico viva!
La banda! La langosta. Sale para 40 la bandeja, 40,000. ¿A dónde la va a comer? Rica la langosta, sale para 40 la bandeja, ¿eh? Mira cómo sale, deliciosa.
Do zobaczenia. Cześć.
Souvenir. Rica la langosta, ¿eh? Deliciosa.
Wyspy Różańcowe to archipelag 27 wysp koralowych. Można wybrać wersję rozrywkową i taką my wybraliśmy. Jednak dla miłośników ciszy, relaksu jest również druga wersja, obejmująca wyspy takie bardziej bagniste, porośnięte lasem namorzynowym. Jest to taka wersja dla ludzi, którzy cenią sobie ciszę. Tu w tej chwili przypływamy do następnej wyspy, bardzo rozrywkowej, jak za chwilę zobaczycie.
Masas, masagę, masagę. Ojej, co tu się dzieje? Ale kurde, jest impreza, gruba, gruba jest impreza.
Gościu, który do nas podszedł z tym żółtym kajakiem, który jest z tyłu, nie sprzedaje pamiątek, co mogłoby się na pierwszy rzut oka tak wydawać. Sami się domyślcie, co jest umieszczone w tych figurkach. Ciekawostką jest to, że można zapłacić nawet kartą, nie tylko gotówką. Dla mnie to jest ciekawe, co trzeba wpisać w tytule takiego przelewu. Nawet tak specjalnie się nie stresował, czy nagrywam. Spytał się tylko, czy nagrywam. Ja oczywiście powiedziałam, że nie nagrywam. No i tyle.
Co tu się dzieje?
Co tu się dzieje? To po prostu są jaja, nie? Czegoś takiego nie widziałem nigdy w życiu. Ale poczekaj, nie. Nie, nie o to chodzi. Nie o to pokażę jeszcze raz. Nie o to pokażę. Pokaż.
Skuter możecie wypożyczyć za 110 zł.
Dajmy go drinka. Dobra. Dobra, to jeszcze polecimy z brana.
No romper a las 3 de la mañana. Mátalo, mátalo, mátalo.
Ja nie wiem, ja nigdy nie widziałem. Aha, ale ładnie wyglądacie, naprawdę, bellissima. I love you.
Crazy Travel!
Ese tricolor Colombia. Mary, va a ser three wishes.
Three wishes.
Three wishes. One,
Two, uno, dos, tres.
two, tres.
<laughs> Yes.
Ah, pero habla español, bien. Three wishes, Mary. Mira, Mary. De choque, enco, mecle, de per. Esta tierra es muy linda, ¿eh? Tú mira, mírale al sol. Donde le pega el sol, allá. Afuera, el sol. Stone, lluvia de oro. Oh, beautiful.
Beautiful.
Muy bonita. Y ese es de pan, natural. ¿Y my family?
Family, yes.
What's your name?
Name, jak to masz?
My name is Elvis, ¿tú?
Magda. Magda.
Magda, mucho gusto. Este es un souvenir, ¿ok? Ese no money. Tricolor Colombia.
Así, tres wishes, sí. Souvenir. Sono money, souvenir. Mi amiga hizo un montón bien. Yes. Tres wishes. Two.
Uno, dos, tres.
Tres. Mira, se saluda a ti.
Okej.
Mira, así. Excuse me. Así. De corazón.
Następnym przystankiem były lasy namorzynowe, gdzie mieliśmy okazję zobaczyć iguanę i szopy. Ten punkt programu dostaliśmy od naszego kapitana w gratisie. I już za chwilę ostatni przystanek. Nadal zabawa trwa. Bardzo polecamy właściciela łódki oraz naszego sternika. Pozdrawiamy serdecznie.
Znaczy fajnie, fajnie jest tutaj, ogólnie fajnie, nie? Ale nad Bałtykiem lepiej. Czyściejsza woda.
Cieplejsza.
Pogoda zawsze dopisuje, nie ma dni deszczowych. A tutaj to trafiliśmy wyjątkowo, wyjątkowo naprawdę trafiliśmy tutaj w taki deszczowo-jesienny dzień. I teraz się zrobiła pogoda.
I nasz basenik za dnia. Tak wygląda. Nawet nie było kiedy się za bardzo pogościć. Jest super, ale zdążyliśmy tylko wieczorem raz. No bo byliśmy tutaj tylko 3 noce. A chcieliśmy cokolwiek jeszcze zobaczyć, pozwiedzać Kartagenę. Oprócz tego byliśmy wczoraj cały dzień na Wyspach Różańcowych i teraz ostatnie godziny, bo dzisiaj za chwilę, no za 2-3 godzinki już jedziemy na lotnisko i lecimy do Kostaryki. Fajna miejscówka, naprawdę. Bardziej, że my naprawdę w super cenie ją dostaliśmy, bo ten pokój na 4 osoby dostaliśmy za 370 zł za dobę, więc naprawdę bardzo dobra cena.
Żegnamy się już z Kolumbią i w następnej części zapraszam do oglądania Kostaryki.